No, witam serdecznie, lecimy dalej ze skrzydłowymi, wbijamy globala. Tym razem mam paniuk i oczywiście jakiś random, pewnie Rusek znają życie. No, a teraz wam tego nie powiem. Ale jest postęp, już nie Inferno, nie Vertigo, a Niuczek. Więc zobaczymy. Wanda się. Ja pierdolę. Serio? Uj. Ciekawe, kurwa, skąd nasz kolega jest, nie wiadomo. Szkoda. Ale byłem mi sprzedał ładną koleżkę tutaj. Nowe konto, okej. Ale co się dzieje w sumie. Dobra. Chuj, może aqua. Ciekawe. Ja pierdolę. I ale ma życia. Z którym nigdy nie trafiłem. Miałeś na ile? Prawda? No i git. Dobra. Pierwsza runda. Ale ciekawy jest kurwa ten Donku. I próbujemy dalej. W końcu może jakiś opór będzie. Ale mam nadzieję, że nie będzie i szybki win będzie. No i fajno. A, pobranie sięgnę, szkoda. MK miał. Kurwa. Dobra. Szybko poszło nawet. Kurwa, nie blokuj się. Nie będziesz pchał mi. Myślę, że ja tego nie przebiję, debil. Behind you. And run. Not somewhere behind. Low HP. Jak ja go kurwa tam ostatnio zabiłem, nie wiem. No to dalej. Myślę, że go tu nie ma. Przecież poszedł na krótkie, albo... Czemu to wyszło kurwa za Palila? Nie, no dobra, nie ma co zmieniać broni. Dobrze mi sobie idzie. A, dalej graffiti nie ma, no tak. Szkoda. Tak to przebija. Nie ma kolego. Dobra, a nie będę robić to w kółko, więc chyba jednak znowu będzie łatwy meczyk, ale nie mówię hop.
Raz już tak powiedziałem, w opisie nie skończyło dobrze. A, to robimy tak, pyk. Oha. One aqua, one ramp. Teraz się spodziewał. Słyszę. O Jezusie. Dobra, ciekawy jest ten koleżko. Śmiem wątpić, że coś kolega ma, ale nie mówię hop. Weszło. One ramp. No widzisz ty tą grę? Nie, ten kolega coś siebie za bardzo. Za dużo coś wie. Aż po meczu idę sprawdzić, czy on coś ma. Śmiem wątpić, że WH ma. To tak kurwa takie obvious nawet. Chociaż niby go zabijałem, ale... Da się on. Czy się nie widziałem? No, przeskanuj mnie. Nie wiedzą, że tu jestem. Nie wiem, coś na barierkach. Śmieciu. No, chyba ty żartujesz. Nie no, ale coś mi jebie w chuj ten gościu.
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
Widzisz krótkie? Nie, zgiń. No, chłop. I nic go niby nie trafiłem. No przecież ta gra jest tak niereformowalna. O, nawet jest się na ten. F9, to fajne. Trudno. Gramy beretami. Defik na wszelki kupiony.
No oczywiście, no. Chyba podjebany jest. Ale na pewno się jeszcze wodę sprawdzę, mówię, bo to w chuj jebie. No fajnie, dobrze powiedział. No co za kurwa jebana czytająca. No, powrócił gościu, lecimy dalej. Ale wiem, że gościu jest na pewno odjebany. To jest niemożliwe. Oczywiście. Oczywiście. Słyszę na oku gdzieś. Nie no, cel jest odjebany. Co za kurwa bita. Tak, dobra, powiem mu po głowie, no nie wierzę. <laughs> Ciekawe. W sumie mógł tak normalnie było, ale na bank chłop nie jest czysty.
Watch out.
Kurwa, no bo animacje są, ja pierdolę.
They don't mind using it.
No tak. Dobra. On to się odpalił?
Flashbang.
Dobra, idziemy teraz sprawdzić, czy chłop miał haksy, bo na pewno miał haksy. Dobra, sprawdzamy cwelucha. Cweliwia. No i pierwsze co widzisz, to coś takiego. Nie wierzę. Pokaż dalej.
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
Ty no, chłop na chwala to. Nie wierzę, chłop na haksach. Pokaż to dokładnie w sumie. A, to strzelałem się z nim, no to dobra, ale... Ty, no chłop na hagra. Ale cwel. Nie wierzę. Czyli dobrze czułem, że chłop na hagra. Nie wierzę. Bardziej obvious się nie dało? Ja pierdolę. Ja dobrze czułem. Chłop jeszcze aimlocka ma. W ogóle kałach bez kewa. <laughs> Fajne. Fajnie, fajne. No śmieć z aimlockiem gra, no kumasz ty to. Dobra, czyli miałem rację. Ty, co to było?
These boys have got a bit of an arsenal. They don't mind using
No na mloku leciał. Nic, czyli jednak miałem rację, że grałem na cheatera. Więc nie ma dzisiaj wina, ale następnym razem będzie. Więc do następnego. Yo.